W rodzinie była taka e, oczywista atmosfera patriotyzmu. To mhm. nie przez jakimś patosem, ale to, to była taka atmosfera normalna, normalnego życia, normalnego Polaka, gdzie wiadomo, że wartością jest zarówno wiara, jak i, jak i polskość. I to było poza dyskusją. Mój dziadek ze strony matki e, urodził się jeszcze w dziewiętnastym wieku i służył w wojsku carskim, no bo wtedy to był teren, urodził się na terenie zaboru carskiego, pobrali go do wojska. Odsłużył wojsko za Bajkałem.
Mhm.
Szczęśliwie nie został pobrany do wojska na, w czasie pierwszej wojny światowej. Nie wiem, jak mu udało to od tego wymigać, no ale nie, nie uczestniczył. Natomiast on z kolei przekazywał nam taką informację, że Rosjanie to są nasi wrogowie. Ale w jaki sposób? Myśmy się nie bardzo chcieli w szkole uczyć języka rosyjskiego. Z pewnych oczywistych powodów, no bo Rosjanie, była ta pseudo, quasi-okupacja, niby taka miękka okupacja, prawda? Te wojska były na terenie Polski przecież.
Mhm.
Tego widziałem je wielokrotnie i mieszkałem później w Legnicy, tam stacjonował, był sztab i, i, i duża jednostka. Więc to, to było takie oczywiste, ale dziadek zawsze mówił, że trzeba się uczyć języka wroga. Więc nie mówił, że oni są wrogowie, tylko trzeba się uczyć języka wroga. No i stąd takie jakby drugie nastawienie, że trzeba być do tego, co robią Rosjanie, no dość krytycznie nastawionym i nie, nie, nie uznawać tej propagandy za coś prawdziwego i że to jest zgodne z rzeczywistością. No i trzecia rzecz to to, że jednak rodzina była, jest w dalszym ciągu katolicka, a to stało w jawnej sprzeczności z ideą komunizmu, który, jak się później powiem też parę słów, udawał, że akceptuje wszelkie światopoglądy, ale tak naprawdę to z katolicyzmem walczył jak tylko, jakimi tylko środkami potrafił i jak tylko mógł. Ten wybór zbiegł się dokładnie z marcem sześćdziesiątego ósmego roku. I no, trochę się w to zaangażowałem.
Konkretnie rozpowszechniałem dzieła Lenina, bo drukowaliśmy takie bardzo jednozdaniowe, krótkie ulotki z, z jednym zdaniem, mianowicie państwo, w którym nauczyciel zarabia mniej niż policjant, jest państwem policyjnym. Lenin, dzieła, tom czwarty, dzieła wybrane. No i to tego tam ileś myśmy trochę natłukli, ale to nie, nie przeszkadzało oczywiście Służbie Bezpieczeństwa, żeby oskarżyć nas o działalność wywrotową i działanie na szkodę ustroju socjalistycznego i obalenie siłą państwa, władzy państwowej.
Mhm.
No i no, brałem udział, uczestniczyłem w takim zbiorowym procesie, zostałem skazany na osiem miesięcy, prawie całość odsiedziałem. No i kiedy to zosta-, to zostało ogłoszone, że może powstać jeden związek, no to ja tak jakoś sobie pomyślałem, że no warto, żeby ten związek był i u nas, na Politechnice. Napisałem, wziąłem kartkę, odręcznie napisałem, że wszyscy, którzy chcą się zapisać do nowego związku, proszę iść całą tam godzinie, nie wiem, trzynastej czy tam dwunastej, żeby w sali laboratorium taki numer, żeby się przyszli. I powiesiłem na tablicy ogłoszeń. Ale to jeszcze, jeszcze muszę zrobić dygresję, wrócić. Otóż kiedy zacząłem pracować, po jakimś czasie stwierdziłem, że na tym pasku mojego wynagrodzenia pojawia się coś takiego jak składka za związki zawodowe Z N P. A ja się do żadnego Z N P nie zapisywałem, ja się do żadnego komunistycznego związku nie zapisywałem. Szefem zresztą tego Z N P na Politechnice był działacz partyjny, silny działacz partyjny. I to była czysta fikcja, to nie był żaden związek zawodowy. I, i, i wobec tego ja poszedłem i do, do płac i mówię, przecież ja nie wyrażałem zgody na potrącanie składek. Mojego wynagrodzenia nie wolno. Miałem duży problem, musiałem pisać oświadczenie, że nie zgadzam się na potrącanie składek. Chociaż oni nie mieli prawa mi potrącać, jeżeli ja nie wyraziłem zgody. Czyli to było, działo się bezprawie. Okazuje się, że oni wpisywali te kadry, wpisywały na polecenie partii każdego, który był przyjęty i w ten sposób mieli blisko stuprocentowe członkostwo.
Mhm.
No i wobec tego, jak stąd ja nie należałem oczywiście do Z N P, i jak kiedy ta, pojawiła się ta możliwość niezależnego związku, to mi tak właśnie w sposób naturalny przyszło do głowy, no to trzeba zrobić ten wreszcie niezależny. No i, i o, o określonej godzinie czekam i pierwsza osoba, która weszła do tego laboratorium, co było dla mnie jakimś takim no, niesamowitym zaskoczeniem, ale też takim pozytywnym zaskoczeniem, to był profesor Pigoń. Bardzo szybko zacząłem działać w tak zwanej wszechnicy związkowej i moja działalność polegała na tym, dodatkowa, poza uczelnią, że jeździłem do zakładów pracy, spotykałem się z komisjami zakładowymi takich dużych zakładów i uczyłem robotników, jak należy organizować taką elementarną pracę komisji zakładowej. Oni byli pełni entuzjazmu, pełni dobrej woli, ale zupełnie nie wiedzieli, jak to robić. Nie, no bo nikt ich tego nigdy nie nauczył, nikt im nigdy tego nie powiedział. Nie było żadnego wzorca, skąd mieli to wiedzieć? Trzeba im powiedzieć, że pewne rzeczy trzeba zapisać, trzeba uchwalić, trzeba na, na czas gdzieś zanieść, są przepisy, jakoś dostosować się do tego i wtedy będą skuteczni. I na tym polegała też moja właśnie też praca w, ten, na zewnątrz uczelni w związku. Wieczorem w sobotę ja sobie siedziałem, coś tam czytałem, słuchałem radia. No, do godzina, do godzi-, o godzinie pierwszej radio nagle pyk, wyłączyło się radio. Więc y, ja nie zwróciłem na to specjalnie uwagi, ponieważ radio wielokrotnie przedtem były różnego takie wyłączenia prądu czy wyłączenie nadawania i one trwały nieraz parę godzin, więc to nie wzbudziło mojego żadnego y, jakiegoś niepokoju. No i wobec tego już jak skończyło się to radio grać, to już nie, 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 nie żadnych wiadomości, to się z-, zacząłem zbierać spać i dzwonek do drzwi. Ja odruchowo pytam, kto? Telegram. No to otwieram drzwi. No i w tym momencie patrzę, tu lufa karabinu w drzwiach. Taki chłopczyk dwumetrowy wziął drzwi, wyjął z zawiasu, postawił obok. Drugi mi przystawił karabin do, lufę do brzucha, pod ścianę postawił. No jeszcze tam jakiś cywil zaczął się tutaj, od razu wszedł do mieszkania, obszedł całe mieszkanie. No gdzie żona? Mówię, w szpitalu. Zobaczył dzieci małe, sam ten. Pokręcili się, ja pytam się, o co chodzi, to była jakaś prowokacja, no co to jest?
No nie, niech nie, nic nie odpowiadają. I dosłownie on po paru minutach wyszedł, ten cywil, a my zostały mi z tymi żołnierzami. Ci żołnierze nic nie mówili. No i kiedy wrócił, z piętnaście minut go nie było, mówi, no tak, tutaj pan było zgłoszenie, że pan mieszka nielegalnie tutaj. No mówię, co, co wy takie bzdury gadacie? Mówię, ja na drugi dzień do Frasyniuka tą waszą prowokację zgłoszę. Oczywiście nieświadom tego, co się dzieje w ogóle, że to już jest stan wojenny. No i oni poszli, położyłem się spać. No, wydawało mi się, że się tylko położyłem, znowu dzwonek, więc byłem taki zły, że no, nie dadzą się człowiekowi wyspać, tylko że znowu dalszy ciąg tej prowokacji. Ale wtedy w drzwiach był się ukazał Marek Muszyński, jeszcze jeden kolega. Mówią, wojna. Ja mówię, jaka wojna? No, no wojna jest. To, to, mówię, to sprawdźcie, czy to jest wojna, bo obok mieszkał Władek Sidorowicz. Już świętej pamięci nie żyje. Idźcie, zobaczcie, a to dosłownie jedną ulicę dalej. Zobaczcie, czy on jest. No i oni szybko pobiegli. Mówią, tak, w nocy go wzięli. No to znaczy, że to rzeczywiście to nie jest żadna e, podpucha, czy, czy to jest e, jakieś tam e, sianie paniki, tylko że, że to jest autentyczne, jego zamknęli. No i czyli co robić? No ja jestem z dziećmi, no nie zostawię dzieci. Koledzy ci właśnie wrócili na Politechnikę i tutaj ogłosili strajk, a ja, ja zostałem z dzieciakami. Pojechałem, wziąłem dzieciaki, pojechałem do żony do szpitala. No mówię, no co robić? No z jednej strony oni tutaj po mnie przyszli, pewnie będą niedługo, wrócą się pewnie, jak ten, poczekają aż ty wrócisz i pewnie, bo tak z, z informacji zaczęło wynikać, że oni masowo dokonują tych aresztowań. Co robić? No więc no, żona w szpitalu jest uziemiona. Miała być za jakieś dwa dni czy trzy dni. No, trzeba poszukać jakiegoś opieki dla dzieci i, i, i ewentualnie, żeby żona zdążyła wrócić i, i ja muszę się gdzieś ukryć, bo inaczej mnie zwiną. I rzeczywiście no, u, to, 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 co zrobiliśmy, to znaleźliśmy opiekę dla dzieci. Ja się, że tak powiem, ukryłem, nie, nie, nie mieszkałem w domu. No i rzeczywiście przychodzili do domu kilkakrotnie, sprawdzali, czy mnie nie ma.
Któregoś dnia postanowiłem, że jednak wieczorem, kiedy już będzie ciemno, nikogo nie ma, to żeby wiedziałem, jak piwnicami przejść do domu, nie wchodząc bramą swoją. Wszedłem, dziesięć minut po tym była służba bezpieczeństwa. Czyli prawdopodobnie gdzieś mieli obserwacje z innego budynku, bo, bo jak inaczej? No, albo podsłuch gdzieś był założony, bo trudno powiedzieć. Jak, jak, do tej pory nie wiadomo. Moje, moje papiery w I P N-ie zostały, znaczy ze Służby Bezpieczeństwa zostały wyczyszczone całkowicie.
Mhm.
No i mnie wtedy zamknęli, zawieźli do e, Nysy. No, w Nysie stało się to, czego oczywiście komuna nie, nie spodziewała się. No, tam mnóstwo kontaktów, znajomych, e, e, tam e, ludzi z wszystkich zakładów możliwych e, pracy. E, I jak się okazało, to było bardzo przydatne, bo e, można było później te kontakty wykorzystywać. I ja wykorzystywałem je efektywnie. No a w trakcie tego pobytu to było też ciekawe, bo ludzie, którzy byli zamknięci, mieli bardzo różną kondycję psychiczną. Ja byłem już po doświadczeniu marca i mnie to tam tak to nie przerażało. Wprost przeciwnie. Stwierdziłem, że warunki e, więzienia w roku osiemdziesiątym pierwszym to jest kaszka z mleczkiem w porównaniu z tym, co było w roku sześćdziesiątym ósmym. Bo trzeba powiedzieć, że za Solidarności, właśnie jak Solidarność powstała, też powstał patronat i zmieniły się regulaminy więzienne z tych stalinowskich regulaminów na bardziej humanitarne. Więc mówię tutaj, mówię tutaj, to prawie jak w czasy to jest to więzienie. No i mm, także niektórzy to bardzo ciężko przechodzili psychicznie, nie, nie jakoś, no nie mogli sobie dać radę. Też nawet no, niektórzy później, tak twierdzono, ja tego nie badałem, ale też były takie głos, głosy, że niektórzy w tym czasie zostali zwerbowani nawet, psychicznie się załamali i zwerbowani zostali przez Służbę Bezpieczeństwa. Oni próbowali w różny sposób, a podpisz coś tam, a, a to cię puścimy do domu, a, a, jak, a, jak, pod, a jak nie podpiszesz, to, to tutaj zgnijesz. No takie proste chwyty.
No, ale też próbowaliśmy w czasie te, te, tego, tego internowania no, jakoś sobie życie zorganizować tak, żeby ci ludzie nie, nie myśleli cały czas o tym, że są internowani. Kiedy troszkę poluzowali regulamin i można było otworzyć drzwi i spotykać się, no to by różnorodna działalność się tam rozpoczęła. Był chór, prowadził, Wojtek Myślecki prowadził chór. Sobie wyobraźcie też, no nie tylko tam byli internowani politycznie, ale byli też rzemiś, różne rzezimieszki i te rzezimieszki śpiewały Bogu Rodzice, więc to tak było to no, bardzo sympatyczne. Ja prowadziłem kurs angielskiego dla przemytników. <laughs> Zresztą mi tak powiedzieli, że uczą się dlatego, bo będzie jeździł i, i będzie sprowadzał z Turcji dżinsy. To tak, ta, takie, taka, taka była argumentacja, że dlatego w tym uczestniczą. Nie? Ale w sumie no, to też powodowało, że myśmy się też bardziej integrowali. I, no i ten czas też no, nie, niektórzy mogli jakoś to lepiej psychicznie znieść. I to dlatego może było mówione, że to jest twierdza Wrocław, bo myśmy byli bardzo silni w zakładach pracy. I tu warto też powiedzieć coś o Solidarności Walczącej. Bo ja obserwuję obecnie pewien taki, znaczy z jednej strony to jest potrzebne, ale też takie jakby przerysowanie e, znaczenia Solidarności Walczącej. Gdyby nie było bazy Solidarności w zakładach, Solidarność Walcząca by nic nie zrobiła. Dlaczego? Bo myśmy nie robili żadnych rozróżnień. Jeżeli by szła jakaś dokumenty, papiery, publikacje, wszystko szło w struktury Solidarności po to, żeby ludzie dostali maksimum wolnego słowa. I stąd Solidarność Walcząca też na naszym terenie istniała tak wyraźnie, no bo przy roz... naszymi kanałami się rozpływała. Czy myśmy też jako R K S na przykład zamawiali druk u drukarzy Solidarności Walczącej? Dla nas to nie było żadnej, żadnego rozróżnienia. Tu, to była taka współpraca, że no, ci tak nazywają, ale to nie ma żadnego znaczenia, bo jesteśmy po tej samej stronie. Ale żeby też wyraźnie powiedzieć, żeby nie przewartościować. Gdyby nie było tej właśnie bardzo silnej struktury bazowej Solidarności, to żadna organizacja by niewiele zdziałała.
I, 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 i chcę, chciałbym też, żeby to gdzieś za, też u badaczy wybrzmiało, bo z dokumentów to bardzo trudno jest wyłapać, bo to, mm. bo to były kwestie relacji między ludźmi. Gdzie by Solidarność Walcząca swoje kolportowała wieści, jeżeli by nie było struktury zakładów pracy? Nie miałaby gdzie. No. Mogłaby na ulicy roz, parę ulotek rozdać. A nie byłoby to powszechne dotarcie do ludzi. Myśmy mówili na to tak.
Mhm.
Polska jest w obozie komunist- jest w obozie komunistycznym i to jest najweselszy barak. I to chyba mówi o, o wszystkim. Dalej komunistyczny, tyle że no po prostu się, jest większy rechot tutaj. Ja nie brałem udziału w okrągłym stole, byłem do niego absolutnie sceptycznie nastawiony. Dlaczego? Ponieważ jako szef R K S u i w ogóle w R K S ie mieliśmy sporo informacji o tym, co wyprawiają komuniści przy próbie tej transformacji. Widzieliśmy, jak się S B C przenoszą ze służby do działów, do gospodarki, do ekonomii. W osiemdziesiątym szóstym roku ci tak zwani obiektowi, ci, ci, którzy w zakładach pracy S B C byli przydzieleni, oni przestawali być tymi obiektowymi, tymi, tymi zakładowymi opiekunami i przechodzili do różnej działalności gospodarczej. Nasz opiekun politechniczny właśnie przyszedł w osiemdziesiątym szóstym roku do profesora Wiśniewskiego i powiedział, że on odchodzi ze służby. Wtedy to ja sobie pomyślałem, że jego sumienie ruszyło, bo to był student profesora Wiśniewskiego kiedyś. Że on po prostu nie wytrzymał tej może presji, że tutaj porządni ludzie, nic z tych rzeczy. Oni po prostu mieli sygnał, przechodzimy do gospodarki. Po co? Bo żeby po oddaniu części władzy politycznej zachować pełnię władzy ekonomicznej. I to myśmy widzieli po prostu później w roku osiemdziesiątym siódmym, ósmym, to już widzieliśmy jak, jak na dłoni. Przecież cała ustawa liberalizująca Wilczka, później przekształcenia spółek, powstawanie spółek tych prywatno na, na organizmach państwowych i, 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 i jak mówimy, przejmowanie tego majątku. Widać to było wyraźnie. Także dla mnie to nie było najmniejszej wątpliwości, że w tym udziału brać nie można. Ale pęd społeczny był taki silny, że nie można powiedzieć, że komuś, żeby nie szedł. Bo wielu ludzi wierzyło, że to tak trzeba, że to jest dobry sposób.
To, co jest napisane w statucie,
Mhm.
jest to organizacja ludzi, którzy bronią godności człowieka, zwłaszcza w sferze pracy. Jest to bardzo szerokie pojęcie, które wychodzi poza zakład pracy. Bo godność człowieka pracy to nie tylko zarobek godziwy, to nie tylko relacje między pracownikami, między przełożonymi i podwładnymi. To jest również prawo do wypoczynku, prawo do odpowiedniego czasu pracy, prawo do zdobywania większych umiejętności, prawo do wolności od ideologizacji.